Tremendo dot com.
B M W F dziesięć, a właściwie w tym przypadku konkretnie F jedenaście, ale tunel środkowy jest taki sam. Troszkę może dekory się różnią, tu jest taki brąz, drewnopodobny, nie wiem czy to, no raczej drewno to to nie jest. W każdym bądź razie estetyka auta bardzo ładna. Natomiast zauważyłem, tak jak i w tym przypadku, że pojawia się czasem problem uszkodzonej yy, klapki czy tego dekielka od popielniczki. Ja sobie tutaj już przygotowałem yy, trochę, yy, ale pokażę, jak zdemontować tunel środkowy, bo nie znalazłem tego nigdzie na forach, tylko ogólniki jakieś tam znalazłem i na YouTubie nie ma takiej typowej instrukcji. To nie jest nic trudnego, ale e, warto wiedzieć, jak się za to zabrać, żeby nic nie połamać. E, więc zaczynamy tutaj od takiej zaślepki. E, pod tą zaślepką ja już sobie przygotowałem wcześniej, bo tak znów nie planowałem nagrywać filmu, ale jak szukałem materiałów na ten temat, to zauważyłem, że nic nie ma, więc pomyślałem, że może komuś się to przyda na przyszłość. Jak będziesz potrzebował demontować tunel środkowy, żeby dostać się tutaj do tego panelu czy do lewarka, to demontaż tunelu może być Ci konieczny. Tutaj mamy Torxa piętnastkę, który nam cały element przytrzymuje. No i to jest, jeśli chodzi o elementy kręcone, to jest wszystko. Potem używamy, gdzieś tu mam przygotowane, najlepiej oczywiście plasti-, plastikowe, żeby nie uszkodzić. Z tej strony podważamy, tak w kilku miejscach. Za chwilę te zaczepy pokażę, jak one wyglądają. I delikatnie z tej strony podważymy i cały ten element tam się odepnie. O, tak jak tutaj, tak jak to właśnie widać. No i tutaj widać jest jeden zaczep, jest drugi zaczep w tym miejscu. No i tak samo po drugiej stronie jeden i drugi zaczep. Także no jest element ten, tego tunelu środkowego, ta maskownica jest bardzo solidna i te cztery, a właściwie przepraszam, tu jeszcze na końcu jest jeden. O, jest piąty zaczep, który na końcu trzyma. Ogólnie to bardzo, bardzo solidnie trzyma. No ale teraz jeśli chodzi o samą popielniczkę, to tutaj mamy z kolei Torxy e, dwudziestkę. Ja już sobie te Torxy poluzowałem, znaczy zostały, bo są cztery. Jest jeden tu, drugi, trzeci i czwarty. Na razie teraz dla, dla, dla celów pokazowych przykręciłem tutaj, żeby było widać, jak to jest zmontowane. E, za chwilę tą popielniczkę wydostanę. No i pokażę, jak ją wymienić, bo pierwotnie też myślałem, że trzeba całą maskownicę wymienić, tutaj ten cały dekor górny, i szukałem dekora. Natomiast jak się okazuje, naprawa uszkodzonej popielniczki, uszkodzonego dekielka, w tym wypadku dekielek już się całkowicie zablokował. Syn właściciela auta no, postanowił sobie z tylnej kanapy przejść naprzód, no i bucikiem stanął.
No niestety klapka nie wytrzymała, jedno, jedno mocowanie pękło. Także Torx dwadzieścia, odkręcam pozostałe śrubki, zdemontuję popielniczkę i pokażę, jak wymienić ten dekor. Tak, oczywiście zapomniałem o jednym detalu, już popielniczka jest wykręcona, więc ona jest oddzielnym elementem zupełnie od całego dekora. Troszkę inaczej niż jeżeli ktoś miał E sześćdziesiąt czy E trzydzieści dziewięć, minimalna różnica jest tutaj pod tym względem. Natomiast taki jest szczegół oczywiście, no, myślę, że każdy, kto będzie się za to zabierał, będzie zdawał sobie z tego sprawę, że mamy kilka wtyczek do odpięcia, które będą przytrzymywać, tak? Jeżeli będę próbował ciągnąć do góry cały dekor, no to mamy tutaj jedną wtyczkę, którą trzeba poluzować. Ona jest tylko na wcisk, więc nie ma żadnego problemu. Tutaj mamy wtyczkę od podświetlenia popielniczki i z tej strony jest jeszcze taki zestaw wtyczek. O, nie mogę kamerą ucelować. O, teraz. O, one są wszystkie wciskane. Nie ma tutaj żadnych zawleczek do tego panelu, tutaj do sterowania napędem. Po prostu to one przychodzą. Wystarczy je odpiąć i wtedy cały, cały ten panel, o tak jak w tym przypadku, idzie ładnie do góry. Jest dostęp do, do popielniczki. Teraz jeśli chodzi o samą popielniczkę, to w tym wypadku, tak jak powiedziałem, jest uszkodzony ten dekor, ale ten dekor na szczęście jest elementem demontowalnym i zaraz pokażę, jak go zdemontować. Tak, ponieważ w tym przypadku, no i tak już tutaj to jedno mocowanie było ułamane, więc no już mi nie, nie było żal tego elementu, ale z tej strony, jak widać, jest taki zaczep. Ten zaczep, zaczas taki małym śrubokręcnikiem do góry i cały dekor, o tak jak tutaj, ładnie nam schodzi. No i teraz kolejny element. Starą popielniczkę na bok. Dzisiaj przyszła popielniczka, która nie jest co prawda oryginalna, ale wygląda bardzo solidnie. Jak się w dotyku porówna to, co było w oryginale, tutaj widać, że są znaczki B M W, więc to jest na pewno oryginalne. Porówna się z tym, co przyszło, no to nie, nie, nie czuć jakiejś tam różnicy, że jest jakościowo gorsze. Natomiast tak jak widać, jest kompletne, tak? Cała tutaj ten dekielek pracuje, więc wystarczy teraz ten dekor, o, może odsunę to, żeby było lepiej widać. Dekor przymierzam O, skoczył na swoje miejsce. Ładnie, ładnie pracuje. No więc teraz nie pozostało mi nic innego, jak ten cały element. O, nawet widać, że tutaj te wszystkie mocowania, wszystkie elementy, które no, przychodzą tutaj do, do, do miejsca, gdzie jest miejsce na śrubki, wszystko ze sobą pasuje. Więc zaczynam teraz to składać. Kolejność oczywiście odwrotna, śrubki, cztery śrubki, torksy dwudziestki, wpięcie wtyczek. Tutaj oczywiście mamy jeszcze wtyczkę, tak jak powiedziałem, od podświetlenia. Trzeba ją wpiąć do tej czarnej wtyczki, która wychodzi z instalacji. Dekor spiąć, torx piętnaście na koniec tutaj zamaskować. No i temat uszkodzonej popielniczki zostanie załatwiony. Ok. Popiołka przykręcona na wszystkie cztery śruby, pasuje idealnie. Działa bez zarzutu. Koszt zakupu takiego, takiej podstawki do, do popielniczki to jest jakieś osiemdziesiąt złotych, może dziewięćdziesiąt. Natomiast tak podsumowując, no ale to ciężko pokazać z tej strony. Tutaj mamy dwa przewody. Jedna wtyczka, ona też jest tutaj zaklejona taką taśmą dodatkową. To mamy od panelu sterowania czujniki parkowania. Druga wtyczka z tej strony wchodzi. No, nie jestem w stanie tego teraz pokazać, bo bym musiał do góry rwać te kable. Druga biała wtyczka, o to jeszcze też ostrość stracił. Druga wtyczka od sterowania napędem. Tutaj mamy z tej strony jedna wtyczka, która przychodzi do iDrive'a. No i wtyczka do podświetlenia zapalniczki. No ale te wtyczki mam teraz ulokowane na swoim miejscu, więc nie pozostaje nic innego, jak cały ten panel wpiąć na swoje miejsce, żeby wrócił tam, skąd wyszedł. Przykręcić ostatniego torksa, zamaskować, no i operacja będzie zakończona. No i tak wygląda efekt końcowy. Wszystko pospinane na swoje miejsce, ładnie, sztywno siedzi. Uszkodzona popielniczka działa. Więc jeżeli jakimś cudem łamie Ci się ten element, to mam nadzieję, że w tym krótkim filmie pokazałem, jak to w tani i łatwy sposób wymienić. No i życzę powodzenia i dzięki za oglądanie.